Zgodnie z procedurami musiały minąć dwa lata oczekiwania na zgłoszenie się ewentualnego właściciela tych pieniędzy, ponieważ mógł je po prostu zgubić lub zostawić przez roztargnienie. Nikt się jednak nie zgłosił.
Cieszę się bardzo, ponieważ pieniądze, wszystko wskazuje na to, zostały wszczęte procedury, że pieniądze wrócą do hospicjum. Rozmawiałam z pielęgniarką, która właśnie tutaj znalazła te pieniądze pod stoliczkiem i pielęgniarka do mnie powiedziała, że pani dyrektor, ja nigdy nie miałam żadnych wątpliwości, że te pieniądze należą się hospicjum, bo jeżeli ktoś chciałby mi je dać, to dałby mi je w kieszeń i osobiście, więc to zdaję sobie sprawę i cieszę się bardzo, że to będziemy mieć te pieniądze dla hospicjum.
Jest prawie pewne, że tak się stanie i to jest ta dobra wiadomość. Ta gorsza, że w porównaniu z rynkowymi cenami sprzed dwóch lat wartość polskiego pieniądza mocno spadła.